Nazywam się Kacper Kraszewski, jestem z firmy Transport–Spedycja Kraszewscy i tutaj w tle widzimy halę, którą budowała dla nas firma GLOB Stal. Proces budowy przebiegał zgodnie z tym, co ustaliliśmy wcześniej. Termin, który ustaliliśmy, również został utrzymany. Zdecydowaliśmy się na budowę z firmą GLOB Stal, ponieważ po przeanalizowaniu rynku i tego, czego oczekujemy tak naprawdę, wybraliśmy tę ofertę, bo wydawała się najbardziej konkurencyjna. Hala ma wymiary około 25 metrów na 36. Była budowana z myślą o warsztacie dla samochodów ciężarowych z małą częścią do składowania różnych rzeczy, ponieważ mamy również firmę transportową. Hala była oddana do użytku w zeszłym roku. Od tamtej pory ją użytkujemy póki co i mam nadzieję, że tak pozostanie, nie mamy żadnych zastrzeżeń. Firma GLOB Stal budowała nam przy tej hali dok przeładunkowy, skośny pod kątem 120 stopni. Wszystko tak naprawdę sami rozwiązali, zaproponowali i wykonali. Nie musieliśmy zbyt dużo nad tym myśleć. Z czystym sumieniem poleciłbym współpracę z firmą GLOB Stal, ponieważ wykonali zadanie, które im zleciliśmy wzorowo. Termin był dotrzymany, jakość tak samo na najwyższym poziomie, więc z miłą chęcią mógłbym wszystkim polecić tą firmę do wykonania hali.